Kolejne zadanie, zadanie czternaste. Czy osiemnaście procent liczby piętnaście jest większe niż piętnaście procent liczby osiemnaście? Wybierz e, odpowiedź i jej uzasadnienie. Tak, nie, ponieważ osiemnaście setnych to więcej niż piętnaście setnych, jeden procent liczby piętnaście to mniej niż jeden procent liczby osiemnaście. osiemnaście setnych razy piętnaście to tyle samo co piętnaście setnych razy osiemnaście. Dobrze, przyjrzyjmy się. Czyli spróbujmy najpierw po prostu zająć się w ogóle tym tak. osiemnaście procent liczby piętnaście. Co to jest osiemnaście procent liczby piętnaście? osiemnaście procent liczby piętnaście to jest to samo co osiemnaście procent razy piętnaście. A co z tym dalej? Tutaj należałoby zauważyć, że P procent to jest to samo co P setnych, czyli w takim razie osiemnaście procent to jest to samo co osiemnaście setnych, tak. I ewentualnie mógłbym to zapisać w postaci, że to jest osiemnaście setnych w postaci ułamka dziesiętnego, czyli na pewno tutaj mam, mogę po prostu to zapisać, że to jest osiemnaście setnych razy piętnaście i tak dalej. I teraz zajmę się po prostu tą drugą częścią, czyli mam piętnaście procent liczby osiemnaście. I teraz się zastanówmy nad tym, ile to jest. Czyli mamy piętnaście procent liczby osiemnaście, to jest w takim razie piętnaście procent razy osiemnaście. No dobrze, tutaj jednak po prostu wyraźnie widać, że mm, mamy pewne podobieństwo. Ja tutaj może ten pierwszy zapis zmienię za pomocą ułamka zwykłego. Po prostu mamy osiemnaście setnych razy piętnaście. A tutaj mamy piętnaście procent, czyli to jest piętnaście setnych razy osiemnaście. Tak naprawdę tutaj specjalnie nie trzeba będzie niczego wymnażać, czyli zauważmy, że osiemnaście setnych razy piętnaście to jest osiemnaście setnych razy piętnaście pierwszych, bo dowolną liczbę, na przykład piętnaście mogę rozszerzyć do mianownika, do ułamka o mianowniku jeden. Po prostu piętnaście pierwszych to jest to samo co piętnaście, bo piętnaście kreska ułamkowa to jest podzielić. piętnaście podzielić przez jeden to jest po prostu piętnaście. I teraz w takim razie po prostu licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. Ja nie będę tego mnożył, tylko po prostu zapiszę to mnożenie. Czyli osiemnaście razy piętnaście, sto razy jeden to jest po prostu sto, czyli te osiemnaście procent razy piętnaście to jest osiemnaście razy piętnaście przez sto, tak? I w takim razie tutaj mi wychodzi co? osiem, piętnaście setnych razy osiemnaście pierwszych na tej samej zasadzie co przed chwilą, czyli mam piętnaście razy osiemnaście przez sto. Oczywiście tę kolejność w mnożeniu jest przemienna, czyli ja mogę sobie zapisać zamiast piętnaście razy osiemnaście to osiemnaście razy piętnaście przez sto, po to, żeby wyraźnie pokazać, że góra i dół są sobie równe. Po prostu to jest równe temu, czyli tak naprawdę osiemnaście procent z piętnastu jest tym samym co piętnaście procent z osiemnastu. W takim razie Czy, czy jest większe? No nie jest większe, czyli odpowiedź będzie nie, czyli te osiemnaście procent liczby piętnaście nie jest większe, bo jest równe, ponieważ osiemnaście setnych to więcej. No nie może być więcej, bo nie jest więcej, bo jest równe. jeden procent to mniej. I teraz, no nie wiem, mógłbym powiedzieć, że nie wiem, tak? Bo nie, nie zajmowaliśmy się w ogóle jednym procentem. Natomiast tutaj wychodzi, że osiemnaście setnych razy piętnaście to tyle samo, co piętnaście setnych razy osiemnaście. I to jest prawda, bo zobaczmy, tutaj mamy osiemnaście setnych razy piętnaście, a, czyli, czyli tutaj mamy osiemnaście setnych razy piętnaście, to jest to, a tu mamy piętnaście setnych razy osiemnaście. I skoro końce się sobie równają, to ta postać, która była pomiędzy, pośrednia, to też musi być sobie równa, ta na górze, tej na dole. Czyli w takim razie, hmm, oczywiście tutaj mamy osiemnaście setnych za pomocą ułamka zwykłego, to nie ma znaczenia, tak jak tutaj pisaliśmy osiemnaście setnych w ułamku zwykłym, to jest to samo co osiemnaście setnych w ułamku dziesiętnym, więc to C jest prawdziwe, czyli tutaj należało wybrać nie oraz C.